YouTuberzy versus widzowie o nielimitowaną ilość pieniędzy. 1000 zł, 5000 zł, 10 000 zł. Wszystko zależy od tego, co się wydarzy w meczu. <clears throat> Oglądajcie do końca. A co lepsze, dzisiaj zagramy na całkowicie nowym trybie. Mianowicie po każdym fragu będziemy teleportowali się w miejsce osoby, którą wyeliminowaliśmy, a dodatkowo przy każdym przeładowaniu broni nasza broń się zmienia. Zaczynamy. Żartowałem, jeszcze nie zaczynałem, ponieważ mam dla was mega fajny konkurs na te oto słuchaweczki Arctis Nova Pro. Warte dokładnie tyle. A jedyne co wystarczy zrobić, to zostawić łapę w górę, zasubować kanał z dzwonkiem tam na dole, w komentarzu napisać, dlaczego to ty miałbyś wygrać słuchawki i to tyle. Oho, dwa kałachy,
Oho.
Aha!
Jacob, beretki, lecimy.
Ty, to ja może tego mida wychylę, co? Chłopie, tylko że jak...
Wychyl mi da z kałachem.
O ja pierdzie, za WP chłop stoi wcelowany w pierwszej rundzie. Co za psychol jebany. <laughs>
Jak wejdą B, to oni nie wiedzą, co się dzieje, nie? To wam gwarantuję. Mam taką pozycję.
Co oni robią, ty?
Ja nie wiem, ja nie wiem.
O kurde, o kurde, o kurde, co tu się wydarzyło?
Na longu, na longu. Biegnę, biegnę, biegnę. Mam kałacha, dobra.
Zajebisty jest ten teleport. Ja o tym zapomniałem, nagle się między nimi znalazłem.
Zaplantował.
Jeden był od CT, wiesz, uważaj.
O, zajebiście.
Aha, ale ci wydupił ty.
O, fama. Ale ci wydupił z famasika. Walisz tego smoka, dobra, no.
Smokuję nam na dojazd i lecimy, lecimy, dawaj.
O ja pierdzielę.
Twarda bania, twarda bania. Jak przeskanuję. Albo nie.
5-7 mam, nie wierzę.
Żyj, Smarty, żyj.
Chłopie, ja jestem w tej...
Jeszcze żyję. Mam autokampę, mam.
Mit! O! Jestem unik, jestem unik! Jestem unik!
Dobra.
O, dobra. Wydymali mnie, ale dwóch dead, dwóch dead.
Gdzie ostatni chłop?
Nie wiem, nie wiem, mordo.
Pakę mam, ty.
O,
Leży, chłopie.
Nice!
nice, dobra.
Jazda!
Elegancko. Dwukejkę mu zrobiłem na japę.
Fajne to, fajne to. Ej, ej, chodź, chodź, mam plan, mam plan. Boostniesz mnie tu? Proszę cię.
No dawaj, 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 dawaj.
Chodź, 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 chodź. Wstań. Gówno widzę.
Ej, banan czysto, banan czysto.
Ty, bo...
Chyba second mid jest, stary. Możemy cofać. Uważaj apsy, uważaj apsy, uważaj apsy.
Puszuję, puszuję.
Nice, łysy.
Chłopie.
O ja pierdzielę.
Nice!
Chłopie, 10 HP ma, 10 HP ma w apsach, jeden.
Leży?
Znajduję.
Ostatni w apsach.
Ja jestem wcelowany, jestem wcelowany.
Dobra.
Pilnuję od drugiej strony.
Leży.
Nice!
O, <laughs> wydupiłem.
<laughs>
Ja mam wrażenie, że Smarty nawet nie zarejestrował tego, jak się tepnął. <laughs>
<laughs> Na początku nie, ja mówię, co ja tu robię?
Mogło być.
Ty Glocka?
<laughs> Ty łysy z Glockiem.
Dziele, ty.
<laughs> Ej, ja idę na B z tym shotgunem.
Ja myślę, że oni pójdą tam do was, chłopacy.
I tutaj stoisz z pompą, i stoisz z pompą.
Zajebiście.
Jak będą wychodzić ze smoka, to ich robisz.
Kurde, przeładowałem. Kurde, kurę strzelam, ty, wystraszyłem się.
Znajduję, znajduję na daleko banana.
No, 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 no.
Łysy, oni chyba idą do ciebie, wiesz?
O ja pierdolę, sekretarz w domku już jest.
Zajebiście. Dobra.
Leży? Jeden.
Ja jak na Fortnite'owca z pompą lecę, nie?
Short słyszałeś chyba.
No, mogą być, ale ja to wiesz.
Przecież Smartiego chłopie jak z tym scoutem.
Dojeżdżam apsy! O w dupę! Jeden dead.
O kurde, dobra, nice, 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 nice. Picie, picie, picie.
Twarda bania, Smarty, ty.
Ty masz...
Śpi?
Nice.
Defuj to, defuj to, ja defuję.
W rogu, w rogu, defuj, defuj.
Zabij, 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 musisz zabić.
No!
Nice! No scope w głowę!
Co ja oglądam, Smarty?
Ale przetasowany.
Ej, ogólnie w trójkę jesteśmy na B, nie ma nikogo. O, ale dostałem flesza!
Ej, zbejtuj, nie, no co ty robisz? No nie!
Ja też bejtuję, o w dupę, to ciebie zasmokowałem, <laughs> Smarty.
Ja się teraz boję, stary.
Cancer Strike. Ja pierdzielę.
O tepło mnie i mnie zabił drugi.
Info.
Mordo, cisza.
Daję flesza. Drugi poszedł, uważaj.
Ja pierdzielę, prawie!
Dwóch tu idę, idę, idę.
Jeden ubity, jeden ubity, jeden ubity.
Nie, tak!
O ty, nice!
Ej, dobra, za łatwo.
Łatwiutko, łatwiutko.
No.
Najgłębiej jak się da, najgłębiej. O ja pierdolę! Uważaj, zamienił go.
Ty, chłop tu jest, chłop tu jest!
Ej, za nami!
Plecy, plecy, plecy!
Kurde.
No zajebiście.
Dobra, dobra, żyję, żyję, żyję.
Ej, Smarty!
Pyk.
No.
Kliknij R.
Aha, dzięki.
<laughs>
Nieźle. Aha.
Plecy.
A, dostał głowę.
No dostał, dostał.
Sekretarz stanu. No nic.
Ej, smoki, smoki mid, smoki mid, uwaga.
Paliłem się. Ja pierdzielę, tepnęło mnie, zapomniałem o tym gównie, ja pierdzielę.
O, w dupę. Ilu, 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 ilu? Ilu?
No stary, na wszyscy na rampie byli, nie?
Aha, czyli dwóch max.
Ja się O kurwa.
Idą, do ciebie idą.
Ty chłopie, ziomek, kurwa. <laughs> Skacz! Co ich mam kurwa z...
Łysy se na nich popatrzył tylko.
Chłopie, z MP9 parkurowca mam napierdalać?
Ziomek u mnie! O, w dupę na longu.
Pa, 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 pa. Ho! Pa!
Nie.
Pago, Pago w drużynie.
O ja pierdolę.
Lewo. Nice! Nie, nice!
No jak to chłopie ślepakami strzela, 22 mu zadałem.
Ja nie chcę nic mówić, ale mam dwie kule w drużynie.
Wiem.
No tak, dla ciebie coś nowego mieć dwie kule, nie?
No bo żeś się te... No oczywiście... <laughs>
<laughs>
Ja daję smoka na dojazd i idę na B. Taktycznie z głową. Jak to jest, że Smarty ma co rundę jakieś augi, szmaty inne i te takie bronie dla nobów?
Ja pierdzielę. Tam porobiłem, ty.
Ja mam USP.
A ja biegam z dual beretkami jak śmieć.
Mordo, bo wiedzą, kto jest MVP meczu. A nie, że się wykłada, ty.
Ej, o chłopie... No kurwa ma auto szmatę, ja mam USP Smarty.
Dobra, ja dojeżdżam, dojeżdżam. Gościu ma autoszmatę, tak?
No nie wiadomo, że zreloadował, mordo. O!
Ty giń, giń. Dobra.
Dobrze, i domek.
Nie, nie!
On nie wie, on nie wie, on nie wie.
On zaraz reloaduje.
Nie! Teka mi dało. Czemu mi dało teka?
Smarty BMK dostał, nie?
Ta, no proste. Ja znowu mam pistolet, stary. Jak przegrywasz rundy, to dostajesz jakieś chusteczkowe bronie.
Ale spokojnie, ja mam maga. Ja jestem Fortnite player, tak? Ja zaraz tu wyjaśniam wszystkich na B tym magiem.
Dobra.
Widziałeś ten smoki?
O, mam bizona. Zajebiście, zajebiście.
Aha, to nieźle oszukałeś.
No nie no, strzeliłem.
O nie, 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 kochany.
O kurwa, mu zajebałem.
Nice. Idę do ciebie, idę do ciebie.
<laughs>
O kurwa, lecą, lecą na mnie.
Jestem z tobą. Zabij łysy, nice.
Nice, nice.
Uważaj, łysy, on tu jest, on tu jest, on tu jest, łysy.
O kurwa, na besie standard jest. I domek wybiegł.
Plantują, plantują.
Aż kurwa, ale mi zajebał.
Mam go?
Dobrze, i short. WP, on ma AWP chyba, AWP.
O, mam AWP. Mam go? Gdzie ostatni?
Uuu,
Nic, już, to był ostatni Kubuś.
Wszystko, wszystko, mordo, spokojnie, wychilluj.
Dobrze, jazda, kurde, króciutko! Woo! O, tak.
Dobra, teraz może być trochę trudniej, ale tylko trochę. Tak.
Skausik.
Patrzcie, co ja mam, patrzcie, co ja mam. CZ-kę.
O. <laughs>
A co ma Smarty? Negewa, dobra. Ale jest dymanko.
Ej, oni nie pikują, stary, co jest?
Ja podchodzę domek, ja podchodzę domek.
O, no nie blokuj mnie!
O, dostał, dostał, dostał. Leży.
Nice.
Nie zmieniło im broni po reloadzie. Czemu to się ładowało godzinę?
Mid, mid, mid jeden. Śpi. Drugi. Nie, zero ma, zero ma.
No.
Ty musisz to wygrać. Nice.
Kurwa, zablokowałem się.
Wygrasz to, on tu przyjdzie, on tu przyjdzie, on tu przyjdzie.
On tu przyjdzie, on tu przyjdzie, on tu przyjdzie.
<laughs>
A skliknij spację. O, dobra, nie działa.
A R kliknij.
O ty śmieć!
Jest tam! Jest tam! Nie, on widział, że jesteś zablokowany, stary. On już nie piknie.
Wych!
Jest tam! Nie!
Smarty, ty parówo największa! A wiesz, że o tym nie pomyślałem? To mnie tak pobejtowało.
Musiałem. Musiałem.
Ej, dobra, nie, stop! Nie przegrajmy z jakimiś
No.
No tak.
orzełkami, tak?
Ziomek mówił, że ma Silvera, stary, to jeszcze gorzej.
Smokuję shorta, w sensie longa. Nie wiem, czy zasmokowałem. O kurde, jaki smoke taktyczny poszedł. Pago w drużynie, chłopaki, wjeżdżamy.
Powiem ci, że k***a, niezły jesteś.
Nice.
O, nice.
Dobra.
Dawaj, dawaj, jedź, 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 jedź. Ja jadę, daj flasha, daj flasha.
Flesza dałem, flesza dałem.
Zajebiście, wyskakuję.
O kurwa mać.
Jest, jest, jest! W sajcie, śpi.
Plecy robi, plecy robi. Z mida plecy robi.
Coveruj mida, coveruj mida.
Dobra.
Wygrywamy to, łysy, fokus.
O!
Nice!
O kurwa, ale go przejechałem.
Ładnie, podobało mi się to.
Ej, dobra, rush B, chodźcie, rush B musi wyjść, rush B musi wyjść.
Rush B, ja mam pompę, rush B. Oni puszują.
No to ja nie mam tego SG. Dobra, idę z wami.
Możesz przykryć mida chwilę.
Macie smoka?
Ej, na midzie czysto, jakiegoś smoka dali, ale gówno robią.
Leżą, kurwa.
Na mid! Zero ma! O kurde. Dobra, jestem na midzie. Idę na plecy, idę na plecy.
Plantuję.
Jezu, ale bez oporu, ale bez oporu!
Bez oporu. Jechanka bandycka.
Ja piknę B, ja piknę B.
No to Smarty 2 na 4 mamy.
Aha! Ej, dobra, nie! Hej, też zaraz zobaczcie, co to znaczy piknę B.
Chuj, kurwa, plecy mam.
Ej, on under chyba jest, under chyba jest. No jest, no jest! Szmata.
Dobra, ja kurwa idę na B na plecy.
Ej, 90 mniej, 90 mniej, second mid.
Widzę go! Dobra, śpi.
Dobrze.
O nie. 5-7 dostałem.
O kurwa.
Na plecach jest jak to. Co się dzieje, co się dzieje?
O kurwa.
Mów Nice.
Dawaj, dawaj go.
Nice!
Dobrze.
Ale im plecki zrobiłem. Plantuję.
Ostatnia!
Lasa, lasa.
Słyszę go! Mam go! Albo on ma mnie, albo ja mam go!
No i łatwo, brawo, brawo.
Ale oro, ale oro!
Kurwa, te drzwi mnie pokonały.
A co, czemu ty bez broni? To ja też bez broni.
Ej, chodź.
Lecę twardo. Nie ma go chyba, co?
Mordo, jak oni tryhardują na tym B.
Ty jesteś kurwa gotowy z tym Zeusikiem? Chłopie...
Daj smoka na wyjście, ja dam flesza. Plecy, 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 łysy!
Ja pierdzielę.
O, zajebiście.
On mnie spuszował.
Nieźle wam poszło, panowie.
Dziadek w klacz.
Dziadek. To jest zasada. Oj. Dusisz, dziadek. Dusisz!
A, ale bym zrobił tą kosę, uwierz mi, zrobiłbym, gdyby nie ten...
Wiem, już to widziałem, widziałem.
No, powiem ci, że pomysł miałeś całkiem niezły. Ja najda walę.
Dobra, daję Zeusa.
O kurde, o kurde.
Są B.
Dawaj, kucaj, kucnij, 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 Jacob.
Ja go zabiję. O, zajebiście.
O ja pierdolę, tepnął się w ciebie ten.
Ja pierdzielę.
Zajebiście.
Nie, dobra, te twoje pomysły.
Chłop się tepnął i strzelał, nie? Cały czas.
Mogłeś ty go zbejtować, żeby on się w ciebie tepnął, ja wtedy bym cię zdeusował tak jakby.
Ja ci mówiłem,
Mordo, mam P250.
Ej, zrobimy to, łysy, proszę cię.
że co?
Stań na midzie, żeby cię zabili i ja będę trzymał Zeusa na tobie. Jak on się tepnie, to ja go zdeusuję.
Dobra.
<laughs> Chcę to zobaczyć.
Bądź tu wychylony.
Ja to kameruję, ty.
Zapraszam serdecznie.
Dobra, on cię zabije, on cię zabije.
Kiedy
Mam go! Śpi!
<laughs> Było warto. Było warto.
<laughs> Dziękuję. Ej, mit, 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 mit! Zajebiście. Przepraszam, łysy, ale <laughs> mówię.
Luz.
Nice!
Easy, easy.
To ja widzę w tym pluginie, to jest hit.
Dziadek flika wali, ty. To jak zabiję kolegę, to też się tepnę?
<laughs> Nie wiem, sprawdź na Smartim.
<laughs> Nie!
To nie kolega, więc zadziała. Znaczy co?
Are you kidding me?
Nowe dostałem, zapomniałem. Co ja mam teraz zrobić?
Ciekawe, jak O!
Idę domek. Nice.
Dobra, ty, ja nie chcę mieć tego. Ej, kur... No nie, zostaw mnie, no. O ty kur... A to nie ty!
To nie ja!
Ty!
Mordo, co ty bierzesz?
Ej, dobra Smarty, jak to wygramy, to jest koniec. Kończmy to.
O kur... Zaskoczył mnie, plecy mnie zabi...
To oni to defują. O w dupę.
Dobrze idzie. Za pussy player, nie?
Gdzie jest ta bomba? Gdzie jest bomba? A, za mną.
Nie, no to...
Nie, no ja zapomniałem, gdzie ją dałem!
Jaki Gdzie oni ją zaplantowali, ty?
Ej, nie, nie trolujmy. Ja dojeżdżam B, ja dojeżdżam B. Paliłem. Dajcie 3 najdy B w timing. O, ja dostałem zajebiście.
Palek, sezon grillowy rozpoczynam.
Smarty z pompą wlatuje,
Przeładowałem se.
O kur...
mi się podoba. Gdzie info?
Na mi second, second, second.
Posuń się, posuń się, mam uspo.
Ja mam Negewa.
Dobra, masz już 5-7, już jest lepiej.
O, 5-7 mam. Upgrade'ik, upgrade'ik. Cofnął na mida, cofnął na mida. Jest tu? Nie, no. Wydymał mnie, maloła, maloła.
Nie, jest na prawo, na prawo, na prawo.
Nice.
O
Nieźle
Nie, no
kurwa.
ci idzie z tym Negevem, trenowałeś coś?
No.
Stójcie, jak widzicie, wynik meczu to 9-9, więc zdecydowaliśmy, że teraz zagramy dogrywkę do 3 wygranych rund. Ja holduję mida, łysy banana, a Smarty jako nasza tajna broń czeka.
Second.
A chłopie, oni tryhardują.
O, tryhardzik wjechał.
Ej, cicho, cicho! Gościu, gościu! Dobra, oni coś bejtują tutaj.
O kurwa, trzech tu jest!
Biegnij ja, biegnij ja, biegnij ja, ja jestem dead.
Paka tam jest, paka tam jest.
A.
Ja pierdzielę.
Cofnij, cofnij, ja, bejtuj.
Cofam. Plecy, plecy.
A, zajebiste plecy, dobra.
Nie.
Dobra, dobra, ej, ej, ej.
Ale nas wydymali.
Oj, ej.
Ej, nie, no nie przegrajmy z nimi, nie?
Nie no, nie możemy.
Gotowy jesteś, Smarty?
No chyba tak.
Biegnij, biegnij, dwa flesze poszły. Biegnij, biegnij, na pełnej, na pełnej, na pełnej.
Nie widzę nic. No i on jest na mnie.
Jest tobie, no.
Na dachu, nice.
Okej, jeden mniej. Ma zero.
Pięknie.
Nie, co on robi?
Jest drugi, to jest drugi.
Ty, jestem za nim.
Nice. To jest drugi, pięknie.
I banan idź, banan idź.
Biegnę banan, biegnę banan.
Auga masz?
Ostatni był tu, zajebiście.
Pa, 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 pa. Chodź tu, misiu.
Dobra, plantuj, plantuj.
Widziałem go.
Jest, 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 jest.
Widziałeś go.
Dobrze,
Mamy to, mamy to,
Nice,
dobrze, Jacob, kurde, ejsi, kochanie.
jazda! Kurde, ale oro!
Ale chłopie, tym granatem to żeś chłopie jakbyś pokebola rzucał grałeś, nie?
No. Chodź Smarty shift, chodź shift.
Aha, mam.
Jak on zabije, to on się tu pojawi i wjedziemy wtedy.
Blisko, blisko jest.
Musisz zabić łysę.
U mnie piknął chyba.
Podejdź sobie powoli z pikiem.
Nejda im dam, nejda im dam. O!
Jest!
Za tobą, Jacob. Nice.
Przed wami, przed wami! Znaczy za wami, nie wiem, dużo się dzieje.
To?
Ja pierdolę, ty czemu go nie zabiłeś?
Dobra, ja nie wiem, co się dzieje, nie?
Łysy snajper jebany.
Only headshot, only headshot.
Wiem, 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 widzę, że mało HP mam. O, w dupę. No co je? Aha.
Jak ty go nie zabiłeś? On chłopie za tobą był, Jacob. Tak!
No bo ja się przeteleportowałem do przodu!
Oby nie mieli snajpy na tym midzie, kurwa, nie? Czy banan jedziemy? Jedziemy, kurwa.
Jedźmy banan, jedźmy banan, ale na pełnej, na pełnej, oni się zestrają.
Dobra.
Zaufajcie mi. O, w dupę, chyba się nie zestrają.
Dobra, cofnij. O ja pierdolę, mam 7 HP.
Ile nade'ów?
Ej, domek chyba skrócił.
Smokuję do shorta. Chodź ze mną, łysy, chodź ze mną, chodź ze mną, wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj. Ty musisz być wabikiem.
Jeszcze jestem na pierdnięcie, jest tu ziom.
Jest w konekcie. Plecy.
Plecy, Nice.
Dobra, śpi.
I jeszcze jeden tu, jeszcze jeden tu, nice.
O kurde, przepraszam cię.
Dobra, ten też śpi.
Nice.
Ty, cały ekran oplułem. Kurka wodna.
Leży.
Nice. Też na banan.
Ostatni był B albo na mida poszedł.
Jest tutaj,
Jest tu jest.
Nie.
tepnął się do mnie, jest C, T, C, T, C, C, T, C, T, C, C.
Nie!
Co nie?
CZ.
CZ-kę mam, bo R kliknąłem, bo zapomniałem.
No ale mordo, robisz go, easy.
On idzie na shifcie. No zestram się, zanim on tu wejdzie. Dobra.
Nice.
Nice!
Uuu, dobra, declutcher, declutcher.
Ale kurde, ja znam ten mózg, tak? Short clear.
Jest long?
Long śpi. O, ja mam 0 HP.
Kurwa.
Ja pier... No.
Przejechałem cię ze trzy kulki.
O, nie jest dobrze. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie.
Ten jest 4 kulki, żeś przyjął, chłopie.
Czekaj.
Nice.
Leży!
Ej, tu jest ziomek, nice.
Snajperem!
Wygraliśmy, panowie!
Jestem zajebistym snajperem!
Dobra, wysadzam was, wysadzam was.
No chyba zgłupiałeś. Ja ci zaraz wysadzę, chłopcze.
<laughs>
Oczywiście, w grze komputerowej. Plant B, plant B, smoku.
Plan B.
Ej, jak mnie zabije, to patrzcie.
Nice.
Nie, zabije mnie.
Nice! Wygrywamy!
Esa. GG.
Essa!
No taka esa to nie powiem, 3-2 dogrywce.